Katastrofa. Katastrofa to jest. Jestem zły i głodny.
No, a jak Arek jest głodny, to jest jeszcze bardziej zły.
Także no i kurczę,
No ale trzeba się cieszyć, że nie dopadła nas ulewa ani burza, bo na zewnątrz te prace to by było 3 razy gorzej zrobić.
to by było nie do zrobienia w ogóle.
No, ale już ostatnie śrubki Arek wkręca do kokpitu i będziemy grzać obiadek.
A dzisiaj na obiadek mamy
Gołąbki.
gołąbki z sosem.
I nawet deser mamy.
No. To była nasza druga wymiana sterociągu, bo pierwsza taka awaria zdarzyła się rok temu i pomagał nam wtedy Rafał, któremu bardzo dziękujemy, bo teraz dzięki temu mogliśmy zrobić to samodzielnie. No i jak się okazało, zrobiliśmy to nie do końca dobrze. Wtedy nie wiedzieliśmy jeszcze jak, co. Dzisiaj już wiemy, że nie jest to takie straszne. Pracy jest wiele, bo trzeba ściągnąć silnik, trzeba rozkręcić cały kokpit, przeciągnąć to wszystko. No jest to dość skomplikowane, ale